Cześć, ja nazywam się Natalia i witam Was w Pomocniku Dziewiarskim. Jest to seria na moim kanale, w której pomagam osobom początkującym w rozpoczęciu swojej przygody z drutami. Jeśli chcesz rozpocząć dzierganie, a nie wiesz od czego zacząć, to mam nadzieję, że tutaj znajdziesz odpowiedź na swoje pytania. Dzisiaj sobie porozmawiamy o rodzajach włóczek, ale nie tak jak ostatnio w kontekście składów czy pochodzenia ich, a bardziej o efekcie, jaki chcemy osiągnąć i jak dobrać swoją włóczkę do projektu, do tego <laughs> właśnie, co chcemy nią osiągnąć, co nam się podoba. I myślę, że bez przedłużania przechodzimy do konkretów. Pierwszym takim najprostszym rozgraniczeniem będzie to, czy chcemy, żeby dzianina była puchata czy gładka. I tutaj w grupie tych puchatych mogą być na przykład wszystkie mohery, czyli bardzo popularne włókno wśród dziewiarek. Wydaje mi się, że jest taka moda na moher, chociaż teraz też część osób od niego już odchodzi. Jest to zazwyczaj dodatkowa nitka, którą dokładamy do tej podstawowej. Jest ona cieniutka, puchata, jest to zazwyczaj nitka jedwabna, a ten puszek to jest właśnie moher. Innym rodzajem mogą być też alpaki, które będą trochę bardziej puchate, takie grubsze, zbite, ale będą też w większości przyjemniejsze. Tutaj naprawdę wszystko zależy od tego, co konkretnie chcemy osiągnąć. Ja tutaj przy sobie akurat mam też moher, który nie jest standardowym moherem, tylko jest dużo grubszy niż taki podstawowy. Ja z niego właśnie przerabiam sweter i tutaj nie korzystam z drugiej nitki, z takiej podstawowej, tylko z samej tej nitki moheru wykonuję ten sweterek. I będzie to taki sweterek piórkowy, taka chmurka właśnie tylko z tego cienkiego moheru. No i właśnie, jeśli chcemy coś lżejszego, to możemy skorzystać tylko z tego jednego włókna takiego puchatego, ale wtedy zazwyczaj dzianina będzie trochę prześwitująca, raczej ciężko wtedy zbudować taką konkretną, grubą dzianinę, która będzie miała krycie. Tutaj musimy coś dołożyć więcej. A jeśli chcemy taką lekką, przezroczystą, zwiewną, to dobrym wyborem jest tylko ta jedna puchata nitka. Natomiast jeśli chcemy coś gładkiego, no to wszystkie wełny i tutaj najbardziej skłaniałabym się w stronę merino, dlatego że ono będzie właśnie najbardziej takie śliskie, nie będzie miało dodatkowych włosków i myślę, że taki efekt powinien Wam się spodobać, jeśli tego szukacie. Jeśli chodzi o wełnę owczą, i alpakę. Tutaj jest już <laughs> trochę kwestia taka, że zależy wszystko od konkretnej włóczki. Alpaki zazwyczaj mają ten włosek, jeśli nie jest to brushed alpaka, tylko standardowa alpaka, to zazwyczaj jest on <laughs> mniejszy, nie jest to tego typu włosek, jak przed chwilą Wam pokazałam, ale jest to włóczka, która gdzieś te właśnie pojedyncze, dłuższe włosy ma. Oczywiście możemy też tutaj do każdej z tych włóczek dodawać jakieś dodatki. Nie musi to być 100% wełny, 100% merino, 100% moheru, tylko może być to połączenie z jedwabiem i wtedy mamy raczej bardziej śliską włóczkę, chociaż niekoniecznie, bo w kidsilkach to ta główna niteczka jest właśnie jedwabną zazwyczaj, a <laughs> mamy dużo włosów. Więc każdą włóczkę jednak trzeba sobie przeanalizować trochę indywidualnie. No i drugim takim kryterium, które musimy wziąć pod uwagę, jest grubość włóczki. I jeśli chcemy cienką, lejącą dzianinę, to oczywiście wybieramy coś cieńszego, tylko wtedy też <laughs> mamy dużo więcej pracy z taką dzianiną, musimy pracować na dużo cieńszych drutach. A jeśli chcemy jakiś taki gruby, konkretny, <laughs> zbity sweter, może nawet nie zbity, a po prostu dużo bardziej taki chunky, nie <laughs> wiem, jaki jest odpowiednik po polsku, wybieramy wtedy grubą włóczkę na duży rozmiar drutów i taka robótka też będzie nam dużo szybciej szła, dużo szybciej ją wydziergamy. Ja jeszcze wrócę tutaj do tego swetra, który właśnie robię. Tak wygląda ta dzianina, a przerabiam ją tutaj na drutach numer 6. I gdybym do tej samej włóczki wybrała druty na przykład 3, to wtedy nie byłaby już tak prześwitująca, byłaby bardziej zbita i taka sztywna, nie taka chmurkowa jak teraz. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, jak dobrać włóczkę do swojego projektu, czy zastanawiacie się nad jakimiś konkretnymi połączeniami, na przykład, to piszcie na dole w komentarzach. Ja chętnie Wam coś podpowiem i rozwieję wszelkie wątpliwości. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!